Festiwal Polska od Kuchni prezentuje Gospodyni Wie Najlepiej.
Dzień dobry, witamy w programie Gospodyni Wie Najlepiej. Dzisiaj moimi gospodyniami są K G W.
Jasienianki!
Dokładnie tak. I co będziemy robić, dziewczyny?
Dziś wykorzystujemy mięsko z rosołu.
Aha.
Zmielone już mamy tutaj i pomyślałyśmy, aby zrobić cepeliny.
Fajnie.
Jest to taka nasza wersja z ziemniaków tylko ugotowanych.
Ugotowanych, nie tartych, surowych.
Tak.
Mhm. Z mąką ziemniaczaną.
Z mąką ziemniaczaną i jajkiem.
Dobra, zanim skoczymy do mąki, musimy się przebrać, zakładamy fartuchy i ruszamy do pracy. No to co? Przebrani. Przebrani.
Przebrani. Tak.
Przebrani możemy atakować. Tak. Włączamy, widzę, wodę. Niech ona się tutaj pyrka. Mamy ziemniaki, mamy, widzę, farsz z mięso rosołowego ze wczoraj.
Tak, przemielone.
Co robimy po kolei?
Zaczynamy od ciasta.
Dobra. Ziemnior.
Ziemniaki.
Do tego mąka ziemniaczana, K-Classic, marka własna Kauflanda.
Aha. Okej. Powiedzcie, jakie... Mm, <laughs> co to jest? <laughs> Maleńkie strasznie.
Jajko.
Skąd takie masz małe jajka? Pokaż je. Pokażmy Państwu.
Z kurnika.
Bardzo mi się podoba. Agnieszka, ty będziesz to rozbijać, ale to zaraz.
Tak będę. Chyba że ty chcesz.
Mm, przerwałem ci. Jakie mamy proporcje? Powiedz.
Na dwa kilogramy ziemniaków, około pół kilograma mąki, cztery jajka i odrobinę soli.
Mhm. Dobra. To co? Tamte dwa pewnie wrzucamy, ale, ale muszę zobaczyć, co jest w środku. Hop. I wyskoczył gotowane.
Hop.
Ale piękne, jeszcze się nie zawiązało. Śliczne. I drugie do środka. Dobra. Czy solicie ciasto?
Odrobinę.
Co my tu macie w środku?
Tu mamy mięso z niedzielnego obiadu.
Mhm. Tak mocno zmielone.
Kaczka. Spróbuj, Kubuś.
Mm. Bardzo dobra.
Jest bardzo wilgotne, tak.
Fajne.
Jest tu kaczka, jest wołowina z przesmażonym boczkiem.
Jakaś marchewka widzę.
Oczywiście warzywa z rosołu też wykorzystujemy, tak?
A, fajnie.
I mielimy razem z mięsem.
Świetnie.
Do tego przesmażony boczek i cebula.
Super.
Wszystko mielimy, na gładką masę wyrabiamy.
Super. I już. Dokąd kręcimy to ciasto?
Aż konsystencja będzie taka gładka, elastyczna, będzie mięciutkie, ale nie wyrabiamy też za długo, bo może się zacząć nam rozklejać.
Okej, pokażcie. Świetnie. Bo kleić, tak, bo puszcza w środku skrobia i tak naprawdę zaczyna być nieaktywna. Rozwałkowujemy.
Rozwałkowujemy, tak.
Okej.
Kroimy sobie na takie y, małe wałeczki.
Mhm.
Tutaj poczekamy. Może Kuba, ty tutaj pokroisz, tak.
Coś tam złapię, chwileczkę zrobię. Mamy?
Kroimy na kawałki.
Dobra. Okej.
O, tak. Ja już jak.
To.
Ta.
I proszę, mamy farsz.
Złapię pierwszy?
Nadziewamy, tak.
Dobra.
Tak, ja ci trzymam.
Myślisz dobrze?
Sporo tego farszu.
Sporo, sporo. Jak mi się nie zamknie?
Tak. A, mamy, tak.
Żeby mi się zamknęło, no właśnie.
I Iwonka tutaj.
Ja tam.
Kształt takiego ładnego wrzeciona, żeby nam wyszedł, tak?
Będzie, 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 będzie.
Będzie.
O, może być? Patrzcie, hop, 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 dobrze?
Pięknie, pięknie.
Jej, dziewczyny, ja chcę zrobić jakieś dziura?
Skleić jeszcze raz.
Zglepić jeszcze raz.
<laughs> Tak.
No dobra.
Następny.
Cyk.
Kto będzie szybciej, proszę Państwa?
Jak to ja?
Iwonka czy Kuba?
Hej, cyk, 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 cyk.
<laughs>
Teraz zrobimy to metodą włoską. Patrzcie, hop. I gotowy! Ha, ha. <laughs>
Nasze kluseczki wrzucamy na gorącą wodę z dodatkiem soli.
Dobra. Raz.
No tak może na ten garnek proponuję trzy.
Dwa. Już. I zamykamy.
Tak.
Dobra. Ile czasu się gotują?
No jak wypłyną,
I czekamy.
No.
jak wypłyną, to kilka minut.
Dobrze. Trzy, cztery minuty.
Tak.
Trzy, cztery minuty, tak.
E, jakoś tak. No dobra, to my kończymy sobie w takim razie owe e, cepeliny. E, I co? Trzeba było zrobić jakąś okrasę chyba, nie? Z
Oczywiście.
Oczywiście.
czego?
Mamy boczek.
Boczek.
Dobra.
Kroimy go w małą kosteczkę, przesmażamy i dodajemy później cebulkę.
Dobrze. No to wskakujemy zresztą do wody. Zaraz je gotujemy i pokazujemy Wam nasze efekty pracy.
Nasze cepeliny po wypłynięciu są już gotowe.
Zajrzyjmy. No.
Wyciągamy z ga-, tak.
Są. Dobra. O, fajnie.
Wyciągamy z garnka.
Ile zjemy? Zjemy wszystkie? Pewnie.
Zjemy. Są przepyszne.
Boczek też już przesmażony. Mam tutaj na miseczce.
Dobra.
Zaraz ładnie okrosimy.
Świetnie.
A Agnieszka posieka nam ładnie szczypiorek.
Mm. A, jeszcze do tego szczypior.
Tak.
Pięknie.
Do tego zioła baziółka, szczypiorek do dekoracji, tak.
Dobra. Boczek, cebulka, szczypiorek, wszystkie te rzeczy idealnie pasują. No to pięknie.
Posypiemy, tak. Apetycznie.
Ajajajajajajaj.
Nasz Kubuś już głodny.
Jestem, jestem. Zobaczcie, jak to dobrze wygląda.
Próbujemy.
Ach, tak zawsze te, te, te z boku muszą leżeć. Bardzo dobrze.
Tak.
No to co, wbijam się?
Życzymy smacznego.
Dziękuję. O tak. Zobaczcie, fajnie nafaszerowane. Razem z boczusiem, z odrobiną szczypiorku od baziółki. Bomba. No to spróbujmy. Mm. Pycha.
Udało się.
Fantastyczne, dokładnie. Ja już nie chcę go, y, absolutnie gotować. Chcę tylko przychodzić i być karmionym przez Was, bo gospodyni wie najlepiej. Spróbujcie tych przepisów, bo warto. Zobaczcie, jakie fajne rzeczy zrobiły nasze dziewczyny Jasienianki. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dzięki wielkie, smacznego.
Sponsorem strategicznym programu jest K G H M. Sponsorami programu Gospodyni Wie Najlepiej są Tauron, Kaufland, Anwil S A, producent nawozów azotowych Canvil S, Canvil M G oraz Anvistar oraz Baziółka. Partnerem programu jest Poczta Polska.